Witamy serdecznie wszystkich hodowców i hodowczynie w Polsce. Janek, Janek Bocheńczak na pewno znany każdemu w Polsce, ze względu na to, że to wspólny gołębnik, hodowla Janka, ale przede wszystkim fabryka gołębników.
Witamy.
My jako portal PIGEBOOK chcemy się rozwijać, chcemy być portalem, który przede wszystkim świadczy usługi klientom w pełnym profesjonalnym, w profesjonalnym zakresie. I dlatego stwierdziliśmy, że jeżdżąc na zachód, jeżdżąc za granicę, musimy mieć ten taki gołębnik, który będzie odpowiedzialny za przetrzymywanie tych gołębi tutaj w portalu. E, Janek, zrobiłeś dla nas kawał dobrej roboty. Będąc u Kamila Kowary pod Łodzią, zobaczyłem Twoją robotę, powiedziałem do Kamila Kowary, mówię: Kamil, taki gołębnik powstanie u mnie. Co prawda u mnie wojler nie ma, ale gołębnik naprawdę pełen klasa.
Muszę dorobić jeszcze.
To jest kwestia czasu.
<laughs>
Na pewno pełen, pełen profesjonalizm. Powiedz mi, gołębniki. Gołębniki wysłałeś, wiem, że do U S A, wysyłałeś, robisz po całej Polsce, a jak Ty oceniasz swoją robotę? Bo ja jako osoba, która u Ciebie zamówiła, mogę ze szczerego serca polecić i taką dam hodowcy na początek ciekawostkę. Nie jest to, że materiał wideo, ja przed filmem będę hodowcy zachwalał Janka e, wykonanie tego gołębnika, tylko będąc u hodowców, tych takich czołowych w Polsce, z którymi współpracujemy, do każdego jednego powiedziałem hodowcy moje słowa. Słuchaj, naprawdę jestem zachwycony. Jakość do pieniędzy i wydanych pieniędzy jest adekwatna i naprawdę klasa.
No dziękuję Ci, Wiktor, że mnie tak oceniłeś. No ale tak jak wcześniej właśnie wspomniałeś, no dużo hodowców już skorzystało z moich usług i cieszę się, że to są właśnie, tak jak mówisz, mistrzowie Polski, no i tacy czołowi hodowcy. No, zadowolony jestem, że wybierają mój produkt. No i to, co wspomniałeś, no ten produkt jest właśnie tak skonstruowany z takimi dużymi możliwościami, bo to nie jest taki gołębnik uzbijany, gdzie na przykład za powiedzmy pół roku stwierdzisz, że chcesz go, aha, chcesz go na przykład przebudować czy coś, no to tutaj jest ta możliwość tego modułu do budowania, czy też jest taka możliwość, że można go przenieść w inne miejsce.
Musisz patrzeć tak do kamery tam.
To tak jak widziałeś, montaż trwa jeden dzień, czyli stwierdzisz, że na przykład chcesz go gdzieś przebudować, rozbudować, zdemontujesz, skręcasz, czy też jakieś przeprowadzki, cokolwiek. No pod tym, pod tym kątem myślałem właśnie, żeby to było rozbieralne i składane w ciągu dnia.
No ja zaznaczę, hodowcy, to jest drugi dzień montażu, czyli wczoraj były zmontowane ścianki i szczyty, dzisiaj dachówka i ścianki wewnętrzne, no, prawda? Od razu oświetlenie rano było robione i teraz hodowcy, jak jakby, jakbyśmy mogli podejść trochę bliżej, Janek, Ja bym chciał hodowcom pokazać, bo niektórzy może wiedzą, a niektórzy może tego nie wiedzą.
Dokładnie.
My dlatego się zdecydowaliśmy na e, gołębnik z fabryki gołębników. Z, z, tak naprawdę z dwóch powodów. Pierwszy powód to ekspresowe wykonanie, bo Janek to, co powiedział mu Wiktor, wepchnę cię w termin, chociaż tych terminów mamy dużo, czyli wepchnę, bo faktycznie chcemy też dla nas, no reklama, jeżeli dajesz gołębnik tam, gdzie będą czołowi hodowcy przyjeżdżali, czy hodowcy patrzyli na nasz produkt, to na pewno to dla nas dodatkowa reklama, ale przede wszystkim, Wiktor, chcemy zrobić gołębnik, który będzie się cieszył i faktycznie hodowcy, ja jestem pełen zaskoczenia, bo tak Janek, ty powiedziałeś, to są moduły, czyli ten każdy element ma dwa metry i my zamówiliśmy sobie tych modułów siedem, czyli tak naprawdę czternaście metrów.
No ale też proszę, dokładnie. No, ale tak jak mówisz, ktoś czasem zamawia sobie cztery, sześć i za rok na przykład potrzebuje dobudować boks czy coś, nie?
Mhm.
Bo ja ogólnie mówię o klientach, nie, to akurat ty jesteś zdecydowany, wiesz, że taki potrzebujesz, okej, a dużo klientów nie wie, nie? O, może siedem, może osiem, może dziesięć, nie? No i zamawia. I dużo często się zdarza, że jest to nie do końca trafna decyzja, że hodowcy później mówią, kurde, pasowałoby mi dwa metry więcej boks na samicę. Wyobraź sobie taką sytuację, że ktoś uzbija taki szkielet, tą konstrukcję, ma problem rozbudować go o dwa metry, a tutaj godzina roboty, pyk, odkręcamy tą ścianę szczytową, która jest na kilku śrubkach, dokładamy moduł, ta sama ściana idzie, pasuje znowu nam na moduł, jest to element, montaż, dobudowa jednego modułu trwa kilka godzin. No i jeszcze kolejna rzecz, którą już często mówiłem, ale też ją powtórzę. Proszę zobaczyć na narożniki, na wszystko. Nie ma żadnych elementów konstrukcyjnych, które wystają, przeszkadzają później w montażu cel, siodełek, regałów, czegokolwiek. Jest gładziutko jak w pokoju. Wszystkie elementy są, jak widzimy tu na zewnątrz, jakby my przeszli tutaj, zobaczyli z tyłu, wszystkie te elementy są wyłożone na zewnątrz i one też stanowią w pewnym formie jakby element dekoracyjny. No i to jest właśnie ta konstrukcja, która jest na zewnątrz wywalona i nie przeszkadza nam w środku. I myślę, że to są takich dużo rozwiązań, które, które tak naprawdę no, życie nam pokazało, bo robiliśmy, pierwsze wersje były różne tych gołębników, ale ta już jest, uważam, w miarę dopracowana, no i tą wersję już przez dwa, trzy ostatnie lata tylko tą wykonujemy, bo naprawdę się sprawdza. No i hodowcy mają podobne zdanie jak ty tu, Wiktor, że są zadowoleni z tego, z czego ja też bardzo się cieszę, że takie zdanie jest.
No.
No i mam nadzieję, że, że będziemy zadowalać dalej tych klientów, będziemy to produkować. No i myślę, że no tak jak mówisz, no zamówili od nas czołowi hodowcy, i którzy wylatują wyniki mistrzów Polski i, i takich różnych kategoriach dobre wyniki, czyli wydaje mi się, że te gołębniki sprawdz-, sprawdzają się, spełniają normy, są dobre, czyli dobre, że funkcjonuje wentylacja, nasłonecznienie i to wszystko, skoro da się rady z niego wylatać mistrza Polski, No uważam, że, że są dobrze zrobione.
Fabryka, fabryka hodowcy gołębników to fabryka, która przede wszystkim znana jest od, Janek, ilu lat? Siedmiu?
No gdzieś siedem lat już mamy, no.
Siedem lat. I hodowcy, my jako e, portal PIGEBOOK na pewno w następnym roku, czyli gdzieś albo w koniec sierpnia, albo nawet koniec może września, będziemy chcieli zamówić u Janka jeszcze jeden taki gołębnik dwudziestodwumetrowy, ze względu na to, że mamy taki akurat, tu jak widać, Janek, kąt działki, który musimy zagospodarować.
No, no.
Ale hodowcy, do czego zmierzam? Ten gołębnik jako z takiego punktu widzenia, może bardziej bym powiedział klienta, jest naprawdę super hodowcy rozwiązany, bo to, co Janek powiedział, my jedyny błąd, który ja wiem, że już popełniliśmy, to jest to, że stopy daliśmy o te dwadzieścia centymetrów za nisko, z tego względu, że ja sobie stwierdziłem, że faktycznie mogliśmy ten gołębnik dać troszkę wyżej, ale do czego hodowcy zmierzam? Zmierzam do tego, że te moduły, które są porobione, powiedział bardzo Janek mądre, istotne kwestie i słowa, że gdybym nawet chciał, załóżmy, za rok, za dwa lata ten gołębnik przenieść w inne miejsce, chciałbym go rozbudować, to to jest wielokrotność możliwości do robienia.
Dokładnie. I to są minimalne koszty tej przebudowy, bo zdemontowanie go i zmontowanie to jest dzień roboty, tak jak widzieliśmy, to trwało dzień zmontowanie, więc zdemontowanie też, no, no.
Dokładnie. Kolejna, dokładnie. Kolejna kwestia bardzo istotna. Akurat my tutaj mamy rozłożone ruszta. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to jest tylko rozłożone na taki nasz tutaj wzór, żebyśmy sobie mogli po prostu przygotować to pod kątem montażu, ale one będą hodowcy na takiej wysokości, czyli zobaczcie, tutaj jest podłoga, to jest część dolna podłogi. To tutaj hodowcy macie e, dokładnie, bo to jest około dziesięć, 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 czyli trzydzieści centymetrów, nawet bym powiedział około czterdzieści, co nie?
Około trzydzieści centymetrów. Tak, ale jeszcze musisz powiedzieć to, że tu mamy trzycentymetrową podłogę grubą z drewna litego, która też absorbuje tą wilgoć, wyciąga po prostu tak.
Mhm. Bo deska jest od gru...
I tu powietrze nam ładnie hula, więc no, no.
I co istotne, nie ugina się, nie ugina się podłoga hodowcy. Nie wiem, no ja ważę mało, ale wiesz, wiesz, są, są hodowcy, którzy ważą ponad sto kilo, wchodzili tutaj do środka i mówią, ty, no nie ugina się.
No ja trochę więcej. <laughs> No ale skończmy jeszcze ten temat, bo to jest ważny, że ta gruba deska, bo jeżeli ty dasz jakąś płytę wykonaną z jakichś sztucznych tworzyw, ona w ogóle nie chłonie kału, wiadomo, gołębie raz mają taki bardziej związany, raz mniej. I ta deska wypija to wszystko i momentalnie jest ten kał wysuszany. Ona przez to jest gruba, bo czasem nawet mi klienci mówią, a jak jest róż, to, to po co ona ma trzy centymetry, wystarczyłaby na centymetr i, i bo ona tak ma za zadanie tylko złapać ten kał. No ale to, co ty wspomniałeś, nawet czyszcząc, odsuniemy to róż, to chodzimy sobie spokojnie, swobodnie, nic się nam nie ugina, nie pęka, dlatego jest gruba i przede wszystkim tą wilgoć wchłania.
No tak, no bo,
A to powietrze, która sobie hula tu popod gołębnik, to bardzo fajnie osusza wtedy tą deskę i dokładnie.
no bo nie ma wilgoci od gleby.
I to, co ty mówiłeś, że, że wyżej, nie wiem, czy tak to jest źle.
I
Uważam, że to jest w miarę wystarczająco.
znaczy ja uważam, że mogliśmy dać dwadzieścia centymetrów wyżej.
No ale to na tej wysokości będą gdzieś gołębie, to masz jakieś siedemdziesiąt centymetrów. Uważam, że to nie jest mało.
Eee, Bardzo istotną jeszcze kwestią, którą ja bym chciał dokończyć, to jest to, co Janek przed chwilą mówiliśmy. E, trzydzieści około ponad centymetrów jest Tego zbiornika, tak jakby powiedzmy na kał, czyli tej wysokości od ruszta, bo ruszt, ruszt hodowcy będzie na tej równej wysokości co ten.
Dokładnie, no, rzeź duży, tak. Dokładnie, jak siatka, nie?
My tutaj jeszcze z przodu zamontujemy sobie te siatki przeciwwietrzne, czyli to będą na takich, na tych, w środku będą,
No bo wiadomo, ty jak zdemontujesz te przeciwwietrzne, to tu masa świeżego powietrza wchodzi, no na pewno gołębie się będą...
w środku, dokładnie. W środku hodowcy będą jeszcze przesuwne drzwi ażurowe, więc to będzie wyglądało na tej zasadzie, że będzie na czternaście metrów długi korytarz. Każdy boks będzie dwa metry na dwa. Na tylnej ściance będzie regał, który już jest dzisiaj nawet dojechał. Właśnie w tym momencie, jak rozmawiam, to właśnie regał wymontowali. <laughs> Widzę, przyjechał dostawa. I automatycznie hodowcy powoduje to, że my będziemy mogli na każdy boks pomieścić w granicach trzydziestu gołębi, gdzie środek będzie czterdzieści siedem, czyli dwieście dziesięć gołębi nam pozwoli to zmieścić tutaj.
O, no to tu będzie miejsca ile?
No, ale my i tak, wiesz co, będziemy to dzielić na takiej zasadzie, że hodowla. Czyli jak będzie na przykład Franz Marchat, to hodowla.
Wiem.
Jak Aleksander Gebel, to hodowla. My mieliśmy teraz gołębniki, ale...
No rozumiem.
O...
Żeby nie mieszać, rozumiem, no, no na pewno.
Dokładnie. E, I teraz y, jeszcze kolejne kwestie. To są takie, że my jako portal aukcyjny, czyli jako firma, która ma dostęp cały czas do kolejnych gołębi, dla nas jest bardzo istotne to, żeby po wydaniu tych gołębi ten gołębnik był oczyszczony. I automatycznie nam to dużo spra- sprawia przyjemności teraz przy takim gołębniku, bo ten róż dźwigamy, sprzątasz tylko ten przedział,
No ale... Dokładnie. Ale teraz powiem Ci jeszcze, jak jesteś przy tym czyszczeniu, przepraszam, że Ci wejdę w słowo. To, że te ściany są gładkie jak, jak w pokoju, to robisz sobie taki numer, że tak, woda z octem lub woda z domestosem.
ocet.
Myje się taką gąbkę jak płytki czy coś, czy nawet mopem zwykłym takim na kiju.
Dokładnie.
Przemywasz ładnie i masz czyściutko. A wyobraź sobie te wszystkie kantóweczki, te konstrukcje. No nie domyjesz tam.
Nie, to ja już wiem, wiem, bo mam u siebie tak.
Wszędzie się to tam wszystko zostawia, kału, no nie domyjesz, a wychodź tam i, i grzebaj jakąś szmatką wszędzie, a tu przemyjesz, ta deska napije się te, tego, tej dezynfekcji i masz pewność, że każdy centymetr kwadratowy w gołębniku został zdezynfekowany.
Dokładnie.
Także uważam, że, że no, yy, przede wszystkim to, że jest ta ściana gładka, jest wszędzie dojście, no jest na pewno duży plus. Przy czyszczeniu, przy montażu, no uważam, że to jest masa plusów, no.
My, hodowcy, jednym, jednym słowem mogę zrobić tak, podpowiedzieć innym hodowcom, którzy wykonują gołębniki. Im prostszy schemat, tym naprawdę łatwiejszy, bo jak są te zakamarki, to ja wiem po sobie, jak jest gdzieś zakamarek, to tam nie dosprzątasz, nie posprzątasz, tam już jest, wiesz, no automatycznie jest problem.
No, dokładnie. No ale to tak jak mówię, tu wystarczyło po prostu odwrotność tego, konstrukcję wywalić na zewnątrz i w środku mieć gładko. I, no i tak, tak żeśmy to wymyślili i myślę, <laughs> że to się nam udało.
Janko, Jankowi naprawdę serdecznie dziękuję, bo to jest nasz pierwszy gołębnik, ale mogę tylko powiedzieć tyle, że to, co z Jankiem rozmawialiśmy już w sierpniu albo we wrześniu, zobaczymy, jak nam na to pozwoli tylko czas.
<laughs> No, ja też dziękuję, że...
Będziemy jeszcze jeden gołębnik stawiać dwudziestodwumetrowy, tak żeby tą działkę zamknąć dookoła, bo mamy dziesięć metrów, tu jest czternaście, tam jest jeszcze pięć i teraz ten dwadzieścia dwa metry, to będziemy mieć prawie pięćdziesiąt metrów gołębników.
No, taką ciekawostkę jeszcze dodam, że właśnie już my w tym momencie klientów umawiamy na lipiec, sierpień, także na pewno jest zainteresowanie i hodowcy są zadowoleni, bo, bo terminy są dosyć długie oczekiwania.
Dokładnie. Także hodowcy, dobry lot.
<laughs>
Ja naprawdę Jankowi bardzo serdecznie dziękuję, bo Zazwyczaj jest tak, że do tych hodowców, do których jeździmy, no to człowiek się zach- jest zachwycony taką pracą wykonaną przez, e, taki bym to nazwał, rzemieślników e, stolarskich.
No, no dobrze to nazwałeś.
No bo, no bo tutaj jakby nie było, no to trzeba być takim rzemieślnikiem. A Janek faktycznie tą robotę zrobił na sto dziesięć procent i mogę szczerze powiedzieć, że jeżeli, u Jan, jeżeli Janek taki gołębnik wykona w jakiejś innej hodowli, to ja się pod tym podpisuję i mogę tylko powiedzieć tyle, że będzie każdy klient zadowolony, bo ja jestem zadowolony. To chyba więcej chyba pochwały nie trzeba.
<laughs> Dziękuję bardzo za takie zdanie.
Także hodowcy, zapraszamy. A numer telefonu, Janek, do Ciebie, jakby taki gołębnik ktoś chciał zamówić?
Można sześćset trzy czterysta siedemset dwadzieścia trzy.
Czy tam fabryka gołębników? Wiem, że też wchodzi, to można sobie hodowcy wejść.
Dokładnie. Na YouTube można sobie obejrzeć wszystkie filmiki, wpisując w tam wyszukiwarkę Jan Bocheńczak Gołębniki i nasze roboty, że tak powiem. Staramy się wszystkie nagrać filmiki, także że myślę, że można sobie tam zobaczyć. Także zapraszam na ten kanał mój.
Także tyle. Dobry lot, hodowcy.
Dobry lot.
U, zapraszamy do Janka, a przede wszystkim to, co mówię, robota na sto dziesięć procent i mogę powiedzieć szczerze, że jak Janek zaczął stawiać ten gołębnik, tak z początku patrzę, mówię, kurde, mówię, ale to będzie takie, mówię, wiesz, z początku mówię, będzie niewielki, ale potem jak dopiero postawiłeś ścianki, wszystko postawiłeś, mówię, Boże, jakie to, mówię, jest duże.
No.
Także hodowcy, dobry lot, pozdrawiamy.
Dobry lot.